Hej, z tej strony Lara i dzisiaj sobie zagramy z takimi dwoma panami, czyli z Cybulem i z Gamezorem kropka p l.
Cybula.
No i dzisiaj się troszeczkę pobijemy. Tak trochę się pobijemy, chociaż ja się nie umiem bić, wy się na pewno umiecie bić.
Nie.
Nie.
No czy to tak troszkę, no.
Ja nie wiem.
No lepiej na pewno ode mnie, co nie?
No może.
No może na pewno. To gdzie idziemy? Bo w ogóle tak... Tutaj trochę dużo osób się zebrało.
Nie wiem. Czekaj.
Na P V P?
Aha, przed siebie.
<clears throat>
Dobra, lecę. Jak coś, to nie będzie mnie.
Dobra, ja biegnę za tobą.
Pozbieracie. Tutaj ktoś był i nie ma.
Wziąłeś łuk z punchem?
Nikogo nie ma.
No zaraz diabełek wyskoczy.
<laughs>
No tak.
Żeby mnie potem nie pozabijał w odcinku. No trudno. O, ktoś idzie.
Marecki.
O, miło.
On jest na godzie.
No wiem.
Tak postoimy trochę, nikt nie wyjdzie. O, ktoś tutaj jest.
Chodźcie.
Diabełek.
Nie.
Ale mnie nie bij.
Ha, szybko.
Dobra, to klan. Klan F L.
No właśnie.
I, i, i napiszcie jeszcze w komentarzach, yy, kto chce ze mną nagrać, bo ja dzwonię do was, a wy nie odbieracie. I potem piszcie w komentarzach, yy, czy mogę z sobą nagrać po raz chyba już piąty, a ja do was dzwonię i po prostu nie odbieracie na Skype'ie, a więc...
Ty, ty, ty.
<laughs> Wkurzona jestem, naprawdę, bo, no bo dzwonię pięć razy, olewa mnie, a potem się drze mi w komentarzach, dlaczego, czy mogę z sobą nagrać.
Taka sytuacja. Chodźcie tutaj, patrzcie, kto przyszedł.
Aha, zapomniałem, że wyłączyłeś. A ja się próbuję knokać.
Muszę łuk sobie zrobić z punchem. No tak inaczej nie mogę.
Dam ci mojego wykończonego.
A na ile masz użyć?
Nie wiem, ja nie wiem jak to sprawdzić, nie? Bo ja nie mam jakiegoś tam tych takich modów.
No musisz nacisnąć F trzy i H albo M to było. No nie, no ja muszę iść po puncha, bo nie wytrzymam.
F trzy, what the fuck. No to człowieku wyłącz P V, włącz P V P w gildii. Bo inaczej się nie będziesz panczował.
Tam ktoś jest? Nie ma.
No, dobra.
W piramidzie był ktoś.
Ej, w, włączam, chciałem.
Ale mam monitor biały, nie wiem dlaczego, to nie kurz, słońce mi tak pada, fuj. Nic nie widzę.
A ja słońca nie mam.
O, o tam.
Szybko! Wbijam na chatę.
Wjazd na chatę.
Bezdomnym.
Okej.
Szybko.
Gdzie jesteście?
No Jezu.
Nie mogę wyjść.
E, na ciuchcie.
Warciu.
O. O. Ha.
Dobra, mam w, w końcu łuk z punchem, mogę się punch. Teraz ulepszę.
Wow, za, zaszalałeś.
Dobra, szukam was i was.
Ile ja nagrywam?
Ty, ty szalony. Tu Cyybul. Tu.
Gdzie? Ja się zgubiłam. A dobra.
Ja jestem z tyłu.
Za to.
No i co? Teraz idziemy przed spawn. Tam ktoś jest. W piramidzie.
O kurde, diabełek!
Skąd się wszyscy tutaj wzięli?
Uważajcie, diabełek.
<laughs> Nie, mój łuk!
Dobra, wy uważajcie, ja się jakby tak nie wiem, bo ja mam z nim soja.
O kurde.
Się tak nie wydaje.
No, boję się o mój łuk najbardziej. Trochę szkoda mi go.
No to, to, to powiem, że tak.
Ja mam na wykończeniu, to tam luz.
Nie, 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 nie.
A on mnie nie goni. Lol, a ja uciekam.
Nie bij, nie bij, proszę.
Czekajcie, może mu napiszę.
Napisz mu, żeby mnie nie bił.
No.
Przecież on nie posłuchał.
Nie posłucham.
Wyjdę tam, gdzie on nie wejdzie. Mam nadzieję.
<laughs> Na flyu.
Nie pobiję was.
Nie, nie na fly, na punch.
Na shake, na shake, na shake'a dawaj.
Chcesz? Dobra. Szybko mu zoram. Nie znajdzie mnie.
O kurde.
Z najłatwiejszej pozycji skacz. No super.
Ty.
Lol. Ja laga miałam.
Ty, ty, ty. Masz ich bić, debilu.
E, e, e.
Bo...
Zdedam. Jo!
Stój!
Ja, ja zjadłem koksę na pół serduszku. Jak on mnie klepał.
Sojusz. I możesz ich nie bić.
Co ty?
Mnie bije? Goni?
Ja go...
Zorałem mu.
Ja go na razie gonię. Żeby mu powiedzieć, że ma się ogarnąć.
Widzę diabełka.
On tak będzie bił.
Ty.
<laughs> Nie! Zostaw mnie!
Hmm. Bij.
Szybko idę łuk odłożyć.
Co?
Nie, on mnie bije. Dzięki.
Czekaj!
O fuck.
Gdzie wy jesteście wszyscy?
Dawaj na niego, co się będziesz.
Dwa serduszka! Fuck.
Dawaj na niego.
Nie mam E Q.
A gdzie wy wszyscy?
Umarli.
A.
Nie mam łuku z punchem.
Wezmę Gladę Prot cztery, co to.
Nie będę marnował mojego <laughs> seta na nie. Nie no, żarty.
No, będę w żelazną chodził, co tam.
Goni mnie.
Żeby mnie D B K nie bił.
Lecę.
Idę, idę go, idę go zabić, poczekaj. On mnie zabije w żelaznym E Q. A, dobra, to mnie zostawił.
Wiesz, jaka jest metoda na diabełka? Jeść koksy na niego.
Debilu. Mnie bić?
On potrafi nie bić.
To nie.
Ja se zjem. O, to Lara klepie go. Klepka. Klepa. Klepa go!
Trzy osoby.
O kurde.
No, bodziora.
Dobra.
Uciekaj.
Dobra, orej. Tam E Q to nieważne.
Tylko nie wiem, kogo biję. Już.
To ale ja mam lagi.
O, teraz Lara Soj? Teraz?
Klan, czekaj, ja pier... Aha, wyszukaj. Dobra. Nie!
No, co mi się stało?
Cyybul!
Ja go bić nie mogę, co?
Mam zero cztery!
No to już nie moja wina. Lol, jakie on ma lagi! Go bić nie mogę.
Czekajcie, bo ja...
Dobra, oram, bo to się nie opłaca.
Nie ma to jak być jaksywego w żelaznym E Q.
Kurde.
Cicho.
Wkurzył mnie on. Bo najpierw pisze mi, że soj.
Będę się panczował ze zwykłego łuku. Nie ma to jak łuk na Infinity panczowy.
I czemu ja tak wolno biegnę?
Nie masz łuku na pancza?
Nie.
Bo ja mam coś tutaj. A...
Pycy, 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 pycy. No nie bijcie mnie, ja uciekam.
Sorry. To uciekają, dobra.
Czekajcie, czekajcie, się nim zajmę. Czekajcie.
Dobra, zdedam to zdedam, mam wyrąbano.
Serio, Lara?
Nie, spoko, spoko, spoko.
<clears throat>
Chcę go ogarnąć, bo mi najpierw pisze na czacie, że my mamy soja i że mam go nie mieć, a potem was bije i mnie bije i tak. Trochę. I ja nie wiem po prostu, co ja mam robić, czy ja go mam
Buty.
Zdedam.
bić, czy nie.
Nie! No jaka kupa? Czy my...
Sojusz.
Dobrze, łuk wtedy.
Ej, kto tu zrobił wojnę?
Nie wiem.
Czekaj, ja ci pozbieram jakoś. Jako tako.
My mamy sojusz. Oddaj itemy, bo zabiję. <laughs>
Dobrze łuk odłożę.
Zabij go. Oddaj itemy, bo zabiję.
Dobra, dawajcie w żelazny heku.
Spokojnie. Ja.
Gamezor, lecimy na niego.
To jest jego.
Dawaj!
A to jest twoje.
Da, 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 da,
To jest twoje.
Mogę mu ukraść? Nie ukradnę i ucieknę.
Zrób co chcesz, ja po prostu...
Ej! No jaka kupa z niego.
Jakaż...
Nie, idę Huzunie założyć.
No to ban będzie.
<laughs> Ban na godzinę.
Zabij go.
Bo ja będę tylko kadr sobie marnował.
Aha, to wy jesteście okej. Chcecie swój miecz?
Nie bij mnie!
Bo jakiś jeden zostawiłam.
A to masz mi dać.
Trzymaj.
Nie.
I to też
Ej,
A no to mój.
trzymaj. To twoje i to twoje.
padłem!
Dawaj go.
Już.
Fajny item miał.
Czekajcie, trzymajcie to jeszcze.
Ej, macie speeda.
Adam mnie bije.
Tu, tu, tu. Tu, tu, tu. Tu, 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 tu.
Ej, tu nie ma jakąś aurę, czy mi się coś...
Tu, tu, tu. Tu, tu, tu. Tu, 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 tu. Tum, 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 tum. Tum, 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 tum.
Masz oddać mój itemy.
Właśnie mi jakby tak Adam bije.
No on mnie bije! Jaki kupoid!
Mogę go zabić?
Możesz.
Dobra.
Ja nie wiem, o co chodzi, kto ma ze mną soja. Za chwilę będzie jazda na całego, no ale...
Adam, ty kupojadzie.
<laughs> Te teksty.
Zeżar koksa.
Klepa na niego. Zakładam mój cztery trzy i koksy biorę. O my g...
Albo nie miecz biorę.
Czekaj, zmarnował sobie koksa?
Albo nie, nie mam koksów, nie biorę. Idę po koks. No, w ogóle nie mam orientacji czasu. Chyba już nagrywamy piętnaście minut.
Możliwe. No tak.
Tak trochę kiepsko.
Zaczęliśmy o dziesiątej dwadzieścia sześć.
Ale dokładność.
Hmm.
Po prostu wszedłem w, w Skype'a.
Ha.
No i to wszystko wiadomo.
Dan, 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 dan.
Dobra, e, e, ja będę takie coś robił.
Dobra.
Biegam sobie w jakimś tam żelaznym secie. Nie wiem, gdzie wy jesteście. O tak.
O ty.
Nad tobą!
Zabił mnie.
Gdzie jesteś?
Świetnie. Ja?
No.
Ja pod spawnem.
<clears throat>
Adam biegnie.
Diabełek.
Tu, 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 tu.
I must kill jest słaby.
O, ale brzydko napisałam.
Minimum level dwa K.
Tak niepoprawnie jak się pisze. Ha.
God fly wyłącz. Dobrze.
Gonię kogoś i kogoś zabijam.
Tyły Lara.
O, kogoś zabiłam. Jak miło. Nie, on mnie zabił. Nie, ja go zabiłam.
Ja też gościa zabiłem.
O, jak miło. W ogóle tak mi się dzisiaj fajnie zabija. Mhm. Tak nadzwyczajnie.
Mi dzisiaj się fajnie klepało, ale jak diabełek jest, to mi się tak nie fajnie <laughs> klepie.
Mm. On powinien dostać bana. <laughs>
Za.
Dostał raz. Trzy razy dostał, a go potem od razu odbanowali.
No sobie wezmę jakieś koksy. War. Normal jeden. I sobie wezmę jakąś siłkę.
O, zabiłam właśnie kogoś.
Wow.
Ale naprawdę, to jest wow.
Bo ja, bo ja widziałem.
Ja bardzo mało osób zabijam.
Ja zabiłem w żelaznym E Q. Ja w, mał... w żelaznym E Q Prot cztery zabiłem dwóch diaksów.
Dobra, to ty.
To nie ja.
Dobra, mam dużo koksów tu. Nie żałuję.
A to ty, sorry.
Ty, ty, ty.
W ogóle jestem taka śpiąca. Nie wiem, jak można wstawać w sobotę o ósmej, tak jak ja.
Ja wstałem.
Ja wstałem.
Jezu, ja, ja po prostu zasypiam.
No Jezu, ja nie cierpię się tak klepać.
On jest łatwy nawet. Dwa razy go zabiłam.
Kto?
No,
Ej, ja, to, to, to hu na hu.
Huga!
O.
Huge. I must kill you.
Adam go goni.
Ja mu pomogę, bo mam koksy przy sobie.
O, zabiłam. I jestem z siebie dumna.
Gdzie jesteś?
I ja jestem przy tym lodowym domku z wodą.
O, I must kill you, Madedo. Madedo, ja ci to mówię.
Mhm. Aha.
A, nie winduje się. Kurde, nie lubię, jak jest tutaj ciemno, wolę, jak jest dzień.
No i tak umrze. <laughs>
Dobra.
O, fuck.
Czy wy jesteście w tym fajnym domku?
Padłem.
Co?
LOL.
Jak to? Niemożliwe.
My mamy soja.
Troll coś jest?
O, jak pięknie.
Diabełka nie ma. Jej! O, to ty.
Patrz, tu były moje koksy wszystkie.
Ja wiesz co, oni, oni z mojej gildii. I nie wiem, dlaczego mnie też zabił.
Kto?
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 I must kill you. Stresuję.
To włącz P V P.
No mam wyłączone. I mi się naprawdę tutaj coś dzieje. Dobra. Koksów nie mam, ale mam mieczyk. O kurde.
Ej, co za... Ej, gościu cię bił, co nie? Kto cię zabił?
Nie, I must kill you.
Nie, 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 jeszcze pytam Cebula. Cebulu, kto cię zabił?
Aha.
I must kill you.
Ja, on, on zostawił siłkę. Ogarniasz to?
Moją siłkę zostawił.
No.
Najważniejsze.
Ja ci to mogę dać, jak chcesz.
I najbardziej.
Fajny mieczyk mamy. Podoba mi się.
Trzymaj.
Daj.
To, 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 trzymaj, Cebulu.
Ja teraz idę ostatni raz chyba na P V P i po prostu będę kończyła ten odcinek, bo nie chcę ich robić za długich z tego serwera. Akurat. Nie chcę go za długich. Chociaż mi mega długie wychodzą czasami, wiem.
Takie dwudziestominutowe, no.
Ale yy, po prostu dla mnie to jest, że jak ja coś sobie chcę zrobić na tym odcinku i na początku zaczynam robić, a potem jednak nie, jednak w następnym, to ja wolę zrobić w jednym odcinku wszystko, a nie robić dwóch odcinków w jeden dzień.
Mhm.
To jest tak według mnie.
Kurde.
A gdzie wy wszyscy jesteście?
Yy, ja jestem koło drzew dżunglowych.
O.
A się bije. Ja dedam.
Idę ci pomóc, mam cztery koksy.
O, jednak, o. Pięknie zabijaka mnie zabił.
Ja dzisiaj właśnie coś jakiś słaby w P V P.
Wy jesteście na spawnie, czy nie? Wy tam jesteście.
O, chodź klepać diaksowego.
No, tutaj. Nie, nie mam jako.
Dawaj go. Zjem se koksa.
A to ty, sorry.
O kurde!
Ja go ścisnę. Tylko że nie mam ostrości na mieczu.
Jaki to slowness.
Ej, uważaj.
Ja jebę.
Jak pięknie spaliłam się. Dodaj mnie do znajomych? Kto to jest? Ginny?
No to jest pomocnik.
A, dobra. Nie ogarniam się. A! Jezu, on zmienił nick. Przecież z nim na Skype'ie rozmawiam. <laughs> O, nie ma go.
O.
Kurde.
Pewnie na waniszu siedzi.
No chyba tak. Może tak, on nagrywa, napisałam się.
Patrz, klepię go, nie? I on mówi, że on cheater.
Ale
To niech cię po... Bez robi?
ja nie wiem w ogóle kogo go trzeba klepać.
Zrobię tak. Co mi padło?
Tak, tak.
Zdedam.
Kto go poddał?
Dobra, poszłam. Wiecie,
Możecie, to możecie mi tu przyjść pomóc się klepać z nim.
no właśnie, może go dokończymy już do końca i potem pójdźmy na spawn i tak ładnie zakończymy ten odcinek.
No, no, no. Kurde. Ale mam laga.
Ja też. Może powiedzieć, nie wiem dlaczego.
No, kto mnie klepie? Jakaś sierota.
Jaki nie ogar. Tutaj jest. Dobra. A, ja zostaję chyba na spawnie, bo mi nic z tego klepania nie wychodzi. Totalnie. E, wy idziecie? Na spawn?
No dobra, no.
Czekaj, bo ja gonię tego diaksowego.
Czy... Aha, dobra.
Aha, muszę być poza P V P.
Lognął.
Ła! Prawie wyskoczyła.
Dobra, wy jesteście już?
Dobra.
Dobra.
Ja jestem.
Idę na spawn.
Tu, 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 tu. Za, zaczę, zaczęli, zaczęliśmy w żelaznym Eku Prot cztery, a kończymy zwykłym.
Chodź, chodź może tutaj. Aha.
Najlepiej.
No ale nie, jest świetnie, co nie?
<laughs>
O tak.
No tak.
E, wy jesteście tutaj?
Tak.
Nie ma Cyybula.
Ja miałam wyłączony.
A dobra, jesteś, okej, jeszcze się ktoś dostawił.
Dobra, jestem.
E, a więc jeżeli filmik nasz wam się po- spodobał, to e, nie zapomnijcie go ocenić, zasubskrybujcie, jeżeli fa- filmy moje wam się podobają. E, I zostawcie łapki w górę, bo muszę wam powiedzieć, że my się naprawdę dzisiaj staraliśmy, żeby filmik e, wyszedł jak najlepszy. No to nie przedłużając, kończymy. Trzymajcie się. No i cześć!
Siemko.